Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku moich przygód z ETS-em dwójką. W pierwszym epizodzie udało mi się rozpocząć karierę nowego kierowcy, założyć nową firmę DGC Company, a także zapoznawczo przejechać trasę z Katowic do Ostrawy. W tym odcinku idziemy oczywiście dalej. Jak widzicie, już sobie wybrałem zlecenie kolejne, jest to podróż z Ostrawy do Brna, jako ładunek mamy wybrany nawóz. No ale zanim przejdziemy do tej jazdy, to oczywiście pokażę wam maila, którego miałem wam pokazać w poprzednim odcinku, o tym zapomniałem. No i jak widzicie, tak jak przypuszczałem, chodziło tutaj oczywiście o jakąś tam ofertę. Chcieli nam znowu jakiś szmelc wcisnąć. No ale w międzyczasie też otrzymałem tutaj, jak widzicie, kolejną wiadomość od banku, który też mnie naciąga na jakieś kredyty, z których wam powiem szczerze, chyba sobie skorzystam po ukończeniu tego zlecenia. Wydaje mi się, że posiadanie własnego tira już od początku chyba się bardziej opłaca niż jeżdżenie na tych zleceniach. Także tym się zajmiemy, ale chyba w następnym odcinku lub gdzieś tam między odcinkami się tym zajmę. Póki co mam drugie zlecenie do przejechania, więc możemy już się tym zająć. Jak widzicie, 197 km, zatem no nie tak dużo. To jest też jedna z tych krótszych tras. Jedziemy, jak już pewnie mogliście zauważyć, do Brna, no czyli z 3 do 3 można powiedzieć. Dobra, jak widzieliście, ostatnio ta seria się nie pojawiała. Miałem troszeczkę kłopotów różnych, naprawdę różnych i czasami coś tam z czasem nie wychodziło i miałem kompa w montażu, więc też mnie parę rzeczy w związku z tym rzecz jasna zaskoczyło. No ale od teraz ta seria powinna się parę razy w tygodniu pojawiać. W końcu DGC Company musi rosnąć w siłę. No, prawie bym przejechał, ale czekamy teraz na zielone. W każdym razie ta seria nie umarła, niektórzy może tak myślą. Tak na pewno się póki co nie stanie. Chciałem wam, no i chcę cały czas pokazać te tereny nowe. Teraz, jak już widzicie, ta jakość jest znośna, wydaje mi się, co najmniej znośna, bo już gramy na sensownych detalach, jakieś tam, nie wiem dokładnie jakie to są, chyba wysokie, a nie takie niskie jak były w pierwszym odcinku. Także teraz myślę, że nie wygląda to już tak kupowato, możecie zauważyć już te rzeczy, które tutaj powinny być widoczne, o które mieli tak zadbać twórcy dodatku. Okej, dajmy sobie lepiej na GPS-a, żebym widział. Jak widzicie, w tej Ostrawie no nie mam poodkrywanych terenów, ale tym się nie będę teraz zajmował. W tej chwili mam zlecenie. Chciałbym też dowieźć je szybko, bo wiadomo, że to jest premia za czas dowiezienia. No jeszcze nas czerwone światło złapało, fantastycznie.
Jedziemy sobie tirem Majestic, czy Majestic, nie wiem, jak oni by to woleli, żebym czytał. W każdym razie to jest rzecz jasna Mercedes. Nie otrzymali po prostu od niemieckiego wytwórcy samochodów i chociażby takich większych tirów. Nie wiem, co tam jeszcze Mercedes produkuje. W każdym razie od tego producenta nie otrzymali licencji na używanie tej nazwy handlowej, używanie ich znaku, no i mamy jakiegoś Majestica. To mi się szczerze wam powiem kojarzy z nazwą jakichś tanich czekoladek z Biedronki, ale nie wiem, może tylko mi się to tak kojarzy. Chyba Magnetic one się nazywają. Dobra, nieistotne, mieliśmy gadać o jeżdżeniu, a nie o jedzeniu. Zostało nam, o, jeszcze jakaś nowa wiadomość, to sobie odbierzmy. Zostało nam jeszcze sporo kilometrów, bo ledwo wyjeżdżamy z tej Ostrawy. Poszukują kierowcy z własnym sprzętem. Ja takiego jeszcze nie mam, ale może sobie wrócę do tej propozycji, jak już będę takowy miał. Także, co wam tutaj mogę powiedzieć? Ja już troszeczkę grałem w tego ETS-a, szczególnie na live'ie. Najwięcej na live'ie grałem w ETS-a oczywiście z dodatkiem, bo tak naprawdę na nim ma się skupić ta seria. No i już co nieco wydaje mi się, że wiem, jakieś tam zdanie już mam wyrobione. Jestem ciekaw, ilu z was, którzy to teraz oglądają, widzieli tego live'a. No w sumie to <laughs> jakość jego była marna, no nie do końca wszystko tam wyszło tak, jakbyśmy chcieli. Wepchniemy się, a co tam. W każdym razie, no jednak ja widziałem, tak powinienem był to widzieć, jak wyglądają te trasy, no i szczerze wam powiem, że mam mieszane uczucia. Tutaj za bardzo te trasy chyba ciekawe nie są, no są po prostu takie jak każde inne, no ale mimo wszystko myślę, że fajnie, że mamy jakieś tam nowe miejsca, w których możemy jechać. No choć tak jak mówię, no ja mam mieszane uczucia. Szczerze powiem, że nie wiem, co tutaj mogę o tym powiedzieć. Niczego po prostu tam nie zauważyłem spektakularnego. Być może za dużo się spodziewałem, no bo z drugiej strony, co można zrobić na jakimś tam wolnym terenie obok jezdni? Może zbyt duże tutaj mam wymagania wobec twórców, chociaż no niektórzy mówią, że naprawdę mody są o wiele, wiele lepsze. Ja szczerze wam powiem, że jakoś po te mody jeszcze nie sięgnąłem, chociaż na pewno wielu takich graczy, którzy spędzają więcej czasu w ETS-ie, po nie sięgnęło. Słyszałem, że są mody skandynawskie, bardzo fajnie tam wszystko jest odwzorowane. Tak się mówi, że te mody są niby lepsze nawet od tego, co teraz zrobiło CSC. No i sprzedało to za 40 zł, a nie dało za darmo, więc być może jednak warto sobie z tych modów zacząć korzystać. W każdym razie na tym live'ie sobie też przejechaliśmy kilkanaście, nie, może nie kilkanaście, ale no 5 dobrych tras na pewno tam było, bo grałem razem ze Sztyksem oczywiście graliśmy przez 2-3 godzinki, więc parę tych tras zrobiliśmy, byliśmy w Białymstoku, w Krakowie, już nie pamiętam gdzie jeszcze. W każdym razie też z tego powodu rozpocząłem Powróciłem, można powiedzieć, do tej serii, no bo odcinka nie było od 2 tygodni. Powróciłem właśnie trasą z Ostrawy do Brna. W Brnie nie byliśmy, oczywiście Brno to jest no miejsce, miejscowość, miasto, które już było w ETS-ie, nie zostało dodane w dodatku, no ale sama trasa jest przecież nowa, bo jedziemy z Ostrawy, której nie było zdecydowanie, właśnie do Brna. Zatem jedyneczką sobie teraz posuwamy, pomykamy. Całkiem fajnie się jedzie, no ale widzicie, krajobraz taki sobie, taki sobie, jakieś tam lasy, czyli to, do czego nas przyzwyczaili. Naprawdę sprawdziliśmy sobie też na tym live'ie, jak to wyglądało co do tego, co obiecywali twórcy i jak to tam pisali. Chociażby jak to pisały sklepy o tym, czego oni tam nie dodali. No i miały być podobno trudne warunki drogowe i w ogóle miały być remonty. Polska w remontach gdzieś tam się pisało, a moim zdaniem to tak sobie wyszło, bo remonty to może są, ale poza drogą, co szczerze mówiąc mnie średnio urządza. Liczyłem na to, że faktycznie wjedziemy do Polski i będziemy mieli gnój na drodze, będziemy musieli przeskakiwać z pasa na pas. Być może ja po prostu za mało wyjeździłem w tym ETS-ie i jeszcze na coś takiego nie natrafiłem i może coś takiego cały czas jest, no ale podczas tych 2-3 godzin no naprawdę czegoś takiego nie spotkałem. Dobra. Szybciutko to idzie. W ogóle ja wam nie powiedziałem, za ile jedziemy. Jedziemy za no niecałe 3000, więc to nie są miliony. Tutaj jeszcze dużo nam brakuje do tego, żeby zarobić na tego tira. Naprawdę jeszcze sporo, sporo trzeba zarobić albo wziąć ten kredyt, o którym pisali nam w mailu. Możemy też z takiej opcji skorzystać. Wieziemy, tak jak już chyba wspominałem, wieziemy nawóz 18 ton. Czasu mamy jak zwykle sporo. Przerwa na odpoczynek, wiadomo, że tutaj nie będzie wymagana, to jest zbyt krótka trasa. No i cóż, tak sobie będziemy pomykać. Liczę, że w kolejnych odcinkach już wam będę pokazywał troszeczkę dłuższe trasy, bo wiadomo, no to nie jest nic specjalnego. Takie krótkie trasy to nie jest żaden problem. Pewnie też zbyt wielu różnic chociażby w terenie czy w jeździe nie zauważymy. Tu jakieś typowe miasteczko charakterystyczne właściwie no dla każdej takiej trasy. Chociażby w Polsce też tam jakieś kościoły widać, tego nie mogło zabraknąć. Dobra, skoczymy sobie na prawy. Co będziemy zamulać na tym lewym? No. Też podobno w tych, szczerze powiem, że teraz nie pamiętam, jak to wyglądało, jeśli chodzi o te przejazdy z... Aj, skoczyłem sobie na prawo, a tutaj na prawo mam... Widzicie co. W każdym razie też nie pamiętam, czy faktycznie z polskiego miasta do polskiego miasta trzeba było jeździć jakimiś węższymi drogami, bo z tego co pamiętam, to mówiło się o tym, że będzie więcej takich zwykłych, typowych krajówek, a nie autostrad.
Ale wydaje mi się, że całkiem dobrej jakości były te drogi w Polsce, co jest no raczej niezbyt realistyczne. Mogli już to zrobić faktycznie, no przynajmniej ja na takie coś liczyłem, że jednak te kłopoty jakieś drogowe się pojawią, że będziemy musieli gdzieś właśnie skakać z tego pasa na pas. No szkoda, czegoś takiego przynajmniej póki co nie zauważyłem. Dobra. O, tutaj fajny kawałek drogi, taki troszeczkę zawijany. Ja tam się nie wypowiadam, nie byłem nigdy akurat w Czechach, więc nie wiem, czy akurat takie drogi tam mają. Czy to jest akurat ten fragment, gdzie takie coś powinno mieć miejsce. No ale tutaj całkiem urozmaicili to. Jakiś przejazd kolejowy już widzę, czy nie? Nie, chyba nie. Chyba będziemy mieli skręt teraz w lewo, tak mi się wydaje. Dobra. Oj, charakterystyczne też te baloty. Ta słoma zawinięta w takie owalne klocki. Dobra. Koreczek malutki. Troszeczkę sobie postoimy. Na Brno, na Wrocław. No za bardzo tutaj wątpliwości nie ma. W lewo do Brna, z Wrocławia to... Do Wrocławia to my nie chcemy póki co jechać. Dobra. Okej. Dobra, także no, mam nadzieję, że uda mi się szybko... Oj, no po tym to za bardzo nie powinienem jeździć. Mam nadzieję, że uda mi się szybko uzbierać na własny wóz. Wtedy zawsze, no zawsze jednak swoim wozem jest ta jazda przyjemniejsza, ale z drugiej strony może nie być do końca przyjemna, no bo trzeba pamiętać, że wtedy za zniszczenia płacę ja, a nie tak jak tutaj, no cierpi na tym, no właściwie też płacę ja, no tam minimalnie mi coś zdejmą oczywiście z doświadczenia i z mojej wypłaty. No ale tak naprawdę, no to chyba mniej się traci, kiedy jakieś zniszczenia spowoduje przy czyimś zleceniu. Tym bardziej, przede wszystkim nie muszę ja jeździć do naprawy, a jednak mając własny samochód, no to trzeba to robić i to nie zawsze jest takie proste, czasami są z tym kłopoty. O, tutaj taki fajniejszy, trochę inny kawałek drogi. Coś tutaj, tam się coś buduje. O właśnie, co zauważyliśmy ze Sztyksem. Jedyna rzecz, która nam się chyba tak spodobała z tego, co tam pokazali, jedyna rzecz prawdziwa i realistyczna, to było to, że było widać budowy na polskich drogach, no i opierdzielających się gdzieś tam rolników. A to jakieś plantacje chmielu, nie wiem, co tak rośnie wysoko, albo jakieś krzaki po prostu. No fajnie, fajnie. Tutaj o takiego terenu szczerze wam powiem, że nie widziałem. A w ETS-ie podstawce przejeździłem, no trochę przejeździłem. Dobra.
To było na tyle, jeśli o to chodzi. Szczerze wam powiem, że nie bardzo mam tematy na te odcinki, a chciałbym się z wami podzielić tutaj swoją karierą. No oczywiście, jeśli nikt tego nie będzie chciał oglądać, no to wrzucać odcinków kolejnych nie będę. No ale jeśli macie jakiś pomysł, o czym mógłbym gadać, no to możecie podrzucić jakiś temat, mogę się wypowiedzieć w związku z czymś, albo możecie mi zadać jakieś pytanie, mniej lub bardziej głupie, na pewno chętnie na nie odpowiem. No bo słuchajcie, tak jechać, jechać, patrzeć na jakieś betoniary, nie wiadomo co, to też nie jest... Nie ma czego tutaj komentować często, tym bardziej, że no ja nie jeżdżę na żadnej manualnej skrzyni biegów, nie, ta gra też nie wymaga ode mnie zbyt wielkiego poświęcenia, zbyt wielkiej może uwagi nawet, chociaż spieprzyć się da zawsze, no ale jeżdżę jednak na automacie, więc ta koncentracja akurat na samej drodze aż tak wielka być nie musi, więc chętnie pogadam też na jakiś temat, jeśli jesteście chętni, żeby tę serię oczywiście dalej oglądać. Dobra, jesteśmy już bardzo blisko celu, 15 km. W sumie czy ja byłem w Brnie na tym swoim drugim profilu? Możliwe, że nie. No i tak, jak widzicie, już wygląda Brno. Powoli nam się chyba wyłania tutaj. Jakieś wysokie budynki. A tu fajny, fajny fragment drogi. W ogóle nie ma narysowanych. Czy ja jestem ślepy? Pasów? <laughs> O, już są. No, taki kawałeczek troszeczkę bardziej wiejski mieliśmy. A tutaj już właśnie prowadzą mnie do EACRES. Nie wiem czego podróba, jakiej firmy podróba to jest. Bo przecież tutaj też te nazwy firm są podrabiane. Co tam było? Carrefour zamiast Carrefoura. Więc pewnie i ten Euroacres, czy Acre, nie wiem co tam, jak się nazywa, już tutaj sprawdzam. Euroacres to pewnie też jest podróba jakiejś innej firmy, gdzie mamy zaparkować. Lusterko mi tutaj troszeczkę zasłania. Aha, tutaj, czyli takie typowe parkowanie, niezbyt raczej trudne. No właśnie, ze spokojem sobie możemy nakręcić. Przy okazji popatrzymy sobie na ten kombajn. No i chyba zaraz będziemy to mieli. No na razie oczywiście grosze, grosze zarabiamy. 3000 no to jest nic, powiedzmy sobie szczerze. Ja tutaj się najeździłem, nie wiem, 15 minut powiedzmy, a ci mi 3000 płacą. No ale rzecz jasna, te początki takie są, a później już można jeździć dłuższe trasy, można dostawać o wiele, wiele większe pieniądze, więc powiedzmy ten upór i te pierwsze przejechane trasy zaprocentują później, bo zarobimy na własną maszynę i na tej własnej maszynie już będziemy opierać swoje imperium, mam nadzieję. Gotowe do wyładowania. Zlecenie udało się wykonać chyba całkiem ok.
Towar został w każdym razie dowieziony i udało się nabić pierwszy poziom, nowicjusz, czyli mamy pierwszą rzecz też do wybrania, pierwszą zdolność. Tak tutaj się nazywa, właśnie nie byłem pewien, czy umiejętność, czy zdolność. Mamy zdolności ADR, czyli jak widzicie, przewóz jakichś niebezpiecznych materiałów, które mogą się zapalić, które mogą w jakiś sposób wybuchać, czy też to jest przewóz chociażby substancji żrących. Tego jest sporo, za nie też jakieś dodatkowe bonusy możemy dostać, ale na razie chyba się zdecyduję na długodystansowca. Ja powiem wam szczerze, że lubię sobie jeździć po prostu trasy długie. Nawet mam gdzieś ten zarobek, ale po prostu lubię sobie dalej pojechać, a wkurza mnie, kiedy jeżdżę z jakimiś ładunkami, powiedzmy od Wrocławia do Krakowa. Chciałem jednak też w te długie trasy zainwestować, no i to sobie póki co wybiorę. Mam nadzieję, że będzie jakaś dłuższa, ciekawsza trasa. Kończymy ten odcinek ze stanem troszeczkę poniżej 7000 euro, czyli myślę, że teraz już gdybym wziął pożyczkę, to coś uda nam się kupić. Zatem słuchajcie, to był drugi odcinek, taki powrotny można powiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie, bo chętnie wam na nie odpowiem w następnym odcinku. No i cóż, z mojej strony to wszystko. W kolejnym na pewno zrobimy sobie jakąś ciekawą trasę, też udamy się pewnie do banku po ten kredyt, żeby kupić jakąś nową furkę. Tak więc dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!